Hello YouTube. Pizza. Duża pizza. osiemnaście kawałków, jak się nie mylę. Ok, jedna jest Coca-Cola, drugi jest seven Up do picia. Mi, mój, tylko ja z koleżanką mamy dużo ten, ja lubię ten hot pepper taki. A jesteśmy, proszę bardzo, w Costco, moi drodzy. Ok, piękna pogoda. A która jest godzina? Nawet nie wiem. Czwarta po południu. Także Costco i tego. Zaraz się wpakujemy. Telewizor dobry movie, dobry ten. I moi drodzy, smacznego. Pizza super. Bez tego pepper, hot pepper, tak jak tutaj jest ten hot pepper i cheese. Ok, to jest cheese, to jest ten crush hot pepper, to jest najlepsze. Ok, widzicie tu? Ok. Także to będzie resztę do ptaków. Pozdrawiam, dziękuję za oglądanie. Do następnego.